Siemanko, ja jest witam was w pierwszym odcinku z nowej serii z Brawlsters na naszym kanale. Słuchajcie, na moim koncie, jak gram, nagrałem już mniej więcej 19 odcinków, słuchajcie, i mamy tam prawie wszystkich zadymiarzy i tak dalej. Tak naprawdę mam 4500 pucharków, więc z tej drogi e, trofeów także już zbytnio nic nie jesteśmy w stanie w ogóle wyciągnąć. Więc tak naprawdę stwierdziłem, że zrobię coś dla was, drodzy widzowie. Jako że naprawdę subskrybujecie mnie masakrycznie, dużo i tak dalej, to bardzo się cieszę i specjalnie dla was zrobiłem konto Vid Street Suse. Jak widzicie, ma on zero pucharków, ma tylko jedną postać Ogólnie nic się na nim zbytnio jeszcze nie wydarzyło do tej pory. Ale to się zmieni już niedługo, ponieważ jest to konto, które wam oddam. Ale na samym początku ogólnie wydam na nie 500, tak jak to zrobiłem na moim koncie, chociaż na moim wydałem już półtora tysiąca. Ale nieważne, słuchajcie, bo to konto chcę zdobyć na nim wszystkich zadymiarzy także, chcę zdobyć wszystko, co się da na tym koncie i następnie je wam oddać. Słuchajcie, to, że tak szybko się rozwijam jest możliwe także dzięki moim wspierającym, więc możesz zostać wspierającym, ale zanim to też zrobię to zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić żadnego filmiku, a jeżeli chcesz to możesz kliknąć wspieraj, i ja wspierających następnie dodaję do mojego klubu Jerze Tritsusa, to jest mój klub w Brawl Stars, w który właśnie tylko dla wspierających i słuchajcie, ma tam miejsce tylko pierwsze 100 osób, które nimi zostanie, eee, a jak w ogóle dołączyć potem do tego klubu jak zostaniesz wspierającym? Masz zakładkę społeczność, którą widzisz w tym momencie i tutaj jest post, taki rekrutacyjny do mojego klubu, ale teraz, w takim razie, zaczynajmy nasze konto. No to pierwsza rzecz, oczywiście najważniejsza, która nam jest zdecydowanie bardzo, bardzo na nim potrzebna, to są pieniążki. Dobra, ludzie, słuchajcie, udało się. Udało mi się w tym momencie. Kupić te punkty. Mamy, jak widzicie, 2000 gemów. Ogólnie już wydałem na tą grę 2000 złotych, ale jest warto, słuchajcie, dlatego, że teraz będziemy mogli cisnąć naprawdę bardzo, bardzo dużo na nowym koncie. Ale to nie jest koniec wydatków, ponieważ kupujemy także pakiecik powitalny. Oczywiście za 23 zeta, prawda? No bo czemu nie? Kto nam zabroni? Kto bogatemu zabroni? Słuchajcie, kupić pakiecik powitalny. Uwaga! Mamy to i pierwsze teraz dwa mega boksy zostaną otwarte tak, gotowe i dobra, zobaczmy co nam się trafi na początku. Dobra, 170 klejnotów. I uwaga, otwieramy pierwszego mega boksa. O oh yeah, dobra. Uuu, od razu nam się trafił Barley. Nice, słuchajcie, od razu mamy zadymiarza. Okej. Okay. Dobra, dobra. Czy tutaj też nam się trafi zadymiarz? Nie, niestety. Ej, tutaj jest mega skrzynia jeszcze do otwarcia. O, darmowa skrzynia, dobra. Otwieramy od razu skrzynki, ludzie. To, co lubimy najbardziej, prawda? E, będzie, będzie trzeba to oczywiście pootwierać. Dobra, stąd mi się nie trafił żaden zadymiarz. Ale jeszcze, oczywiście, otworzymy sobie jedną mega skrzynię. Patrzcie, jeszcze sobie otworzymy jedną mega skrzynię, bo to nam jest potrzebne bardzo. Okej. Okay. O, wow! El primo od razu nam się trafił. Ja nie mogę. Co za jazda, ludziska. Co za jazda. Mamy od razu, mamy od razu dwóch zadymiarzy. Ja nie mogę, dobra, a teraz, o nie, tutaj nie można grać we wszystkie tryby nawet jeszcze, ludzie, co tutaj się dzieje w ogóle na tym naszym nowym koncie? Dobra, to sobie spróbujmy zagrać pierwszą grę, ja, znaczy ja już grałem jedną grę, szczerze mówiąc, co chyba widzieliście z zresztą, ale teraz zagramy sobie, o nie, każdy strzeli, bo takie nuby tutaj grają. Teraz spróbujemy sobie zagrać poważną pierwszą grę, prawda? Dobra. Ej. Ludzie, to powinno być mega mega banalne chyba wygrywać tutaj teraz na tym poziomie. To chyba powinno być mega banalne, dlatego że wszyscy tutaj to będą po prostu normalne nupki, ludzie. Patrzcie jakie nupki Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja nie mogę, ludzie. Co tutaj się dzieje w ogóle? Czemu ja ich mogę tak rozwalać łatwo? Lol, lol, vidstriciosa, to jest sztos. Trzeba być sztosem każdego diabordeczki. I rozwalać przeciwników, prawda? Chyba każdy z was to wie. Dobra. Pyk, pyk, pyk! O co ja się wbijam? Ja nie mogę! Co tu nas się dzieje ludzie? Ej, nie, ja powinienem dostać zakaz grania w tą grę chyba, bo jestem za dobry. O oo! Wow, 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 wow! Było blisko, nie, tutaj, tutaj ludzie nie padamy, tutaj nie padamy, bo jesteśmy najlepszymi graczami. jacy istnieją! Oh man! Ale śmiesznie jest grać na nupków! Ale śmiesznie jest grać na nupków! Zniszczenie! Siejemy zniszczenie ludziska! Sie siejemy kompletne zniszczenie! Co? Co się... Co się chowacie? Oj, nie trafiłem! O! Dobra, wiedziałem, że się uda. Ja nie mogę co za masakra, Ej, mega się jaram ludzie! Jak to idzie? Mega się jaram Mamy drugą rangę na Shelly od razu. <laughs> ej, niezła beka, ludzie, no serio. Dobra, chwila, teraz sobie weźmy w takim razie... O... Uuu, zagrajmy sobie... Dobra, El Primo, zobaczmy, jak będzie tutaj orał El Primo po prostu na tym. Ej, I słuchajcie, jak pamiętajcie, to konto jest właśnie dla was. Ja teraz je expię tylko i wyłącznie dla was. Wszystko, co będę otwierał, wszystkie openingi, wszystkie rzeczy, to będą właśnie robione. Czemu, ej, czemu tu jest tik? Czemu tu jest typ, co ma 4000? What? O co chodzi? Okej, okay, tutaj. Dobra, patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie na to, ludzie. Patrzcie, co ja tutaj zrobię. Patrzcie, co ja teraz tutaj zrobię. Oh, man. Ej, czemu tutaj jest tik? Czy ktoś mi to. Czy to są prawdziwi ludzie, czy to są jakieś boty? Ej, bo ja nie jestem w stanie tego skminić. Oni są za słabi, żeby być prawdziwi chyba. Naprawdę. Oni są zbyt nupscy, żeby być prawdziwi przecież. Ja nie mogę, no, ludzie! Ja nie mo... Nie, sorry ludzie, że ja tak się jaram, ale naprawdę nie jestem w stanie tego rozkminić aż. Czy ja gram po prostu z jakimiś najgorszymi ludźmi na świecie? Czy co się dzieje? Ale no nie wiem, łatwo będzie wbić to konto na parę tysięcy pucharków, bo już jestem naprawdę bardzo dobry w tą grę. O! Dobra, ej, sami zbierzemy, sami zbierzemy 10. Epicko. Epicko, ale od razu testujemy sobie wszystkich zadymiarzy, jakich mamy. Ja nie mogę. Dwóch nowych zadymiarzy na nowym koncie. Na koncie widza. Ej, mega fajnie. Już się nie mogę doczekać, aż komu się oddam. Właśnie, w jaki sposób w ogóle dostać to konto? Jest jedna zasada. Słuchajcie zaobserwujcie Instagrama. Instagram Tricus musicie obserwować Instagram Tricus, musicie subskrybować kanał jeszcze Tricus oraz ostatnia rzecz. Nie, ostatnia rzecz tylko podwyższa szanse. Większe szanse będą mieli wspierający kanał, ale żeby mieć szansę w ogóle wygrać, to musicie subskrybować mój kanał jeszcze Tricus oraz obserwować Instagrama. Dobra, to gramy sobie w takim razie jeszcze oczywiście Barley'em. Zobaczmy, zobaczmy, czy Barley'em też tak zaoramy. Dlatego, że o ile tamtymi postaciami było dosyć łatwo, to Barley to nie jest aż taka prosta postać. Nie, nie, nie. To jest bardzo dobra postać, ale nie jest zdecydowanie łatwa. Więc słuchajcie, też ogólnie dzięki wspierającym jestem w stanie tyle wydawać na ten kanał. Bo każdy, kto mi się po prostu dorzuci, też się dorzuca do konta widza tricusa, które potem będzie można wygrać, prawda? Więc. Wow, więc to co, słuchajcie, wysyłają wspierający, ja będę po prostu wydawał wszystko na to konto. Naprawdę, dosłownie wszystko będę wydawał na to konto, więc będzie to najbardziej wykokszone konto w całej Polsce, jeżeli będzie dużo e, wspierających. Ok, a teraz, dobra, oh man, dobra, dostaną, dostaną, epicko, o, Nita, Nita, nara, Nita, nara. Ta Nita to agresywna kobita, trzeba przyznać. O, dobra, El Primoś nas goni, ale spokojnie. O spoko. Oni nie mogą tutaj wyjść nawet ludzie. Oni nie mogą kompletnie tu wyjść. Ona się nie umie ruszać, dobra, nie trzeba już. O wo, wo. El, el, el Primo, czy ty chcesz mi... Czy ty chcesz mnie gonić, żeby ze mną powalczyć? Czy ty jesteś normalny, El Primo? Bo ja nie wiem, szczerze mówiąc. O... ej, prawie, prawie mnie rozwalił! Prawie mnie rozwalił El Primolo Dobra, mamy tutaj ulta naszykowanego. Pyk! Tak, na nawet nie w nich, tylko że tutaj nie mogli do nas wejść po prostu. Ja te ulty używam. Tak, żeby nie mogli do nas wejść. Oh man! Ej, ile tutaj jest punkcików? Ile tutaj jest gemów? Ile tutaj jest gemów? Okej, okay, mamy sami 11. Oh man, oh, o Ej, było blisko. Było blisko! Pierwszy raz było troszkę blisko. Ale czemu ci ludzie nie potrafią kompletnie grać? Ja mam naprawdę prawdziwą rozkminę. Czemu to tak jest? No nieźle. Naprawdę nieźle ludzie. Naprawdę nieźle. Fajnie, że mamy już tylu tych oto, słuchajcie, nowych brolerów. Naprawdę ciekawy odcinek nam dzięki temu wyszedł. Mamy już 32, patrzcie. O, i uwaga, jeszcze otworzymy sobie jedną darmową skrzynkę. Zobaczymy, co nam się z niej trafi. I uwaga, czy nam się trafi kolejny tutaj, kolejny zadymiarz? O, chyba jednak nie. No ale słuchajcie, ludzie, naprawdę mega, mega fajnie, że jest to konto po prostu dla Was, dlatego że. Dzięki temu będę ja wam mógł coś dać w zamian za to, że jest wasz po prostu tyle. No niestety w tym przypadku tylko jednej osobie, ale też będę dodawał właśnie do mojego klubu, do znajomych, e, tego typu rzeczy. I na tym koncie ja teraz będę grał. Na moim koncie tylko dobiję to 5000 pucharków, żeby mieć, e, no, żeby mieć tego mega boxa jeszcze sobie. Dlatego, że bardzo fajnie by było mieć właśnie mega boksika, szczerze mówiąc. E, w sensie, no bo. Ło! Wow! Wow, ej, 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 o nie, ej, ludzie, zaczęło mnie meczować chyba z lepszymi ludźmi teraz. Zaczęło mnie meczować z lepszymi ludźmi, tak, ale na moim głównym koncie, tricus właśnie na której jest tylko dla mnie, to ja bym chciał teraz dobić 5000 pucharków, bo wtedy będzie pewnie za to jakaś nowa postać obstawiam niedługo, za 5000 pucharków. No więc to sobie właśnie zbierzemy i też ostatnia postać mi została tam do wylosowania czyli Leon, bo tylko nie mam Leona, wszystkie inne legendy także już mam więc tak naprawdę mało grania mi zostało na moim głównym koncie, bo ja nie mam ciśnienia na to, żeby mieć 10 tysięcy pucharków na przykład, czyli super koksem tylko wolę zrobić właśnie konto dla moich ukochanych widzów i potem je oddać niż mieć sam mega, mega jakieś porąbane to konto ej, typie, co ty, co ty robisz? oddawaj to o, o nie, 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 ej, on we mnie rzuca, on we mnie rzuca, zostaw mnie, typku, typolo, typku, typolo, zostaw mnie, o nie, prawie wygraliśmy, a jednak nie, prawie, a jednak nie, dobra, a te, ale teraz już wygraliśmy, bo mnie przecież nikt nie rozwali, no co wy ludziska, pyk, nice, rozwaleni, rozwaleni. Epicko, mamy 14 sami, będziemy mieli 15. Ej, ja jeszcze chcę ulta wywalić w szeli. Bę! O, Co nie trafiłem? P. man! Mega fajnie, dobra! To ja, drodzy widzowie, bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przypominam o subskrybowaniu oczywiście kanału, a wszystkie odcinki z tej serii są w karcie tutaj, w prawym górnym rogu. Wszystkie odcinki z Brawl Stars, jakie kiedykolwiek nagrałem, więc możecie je spokojnie sobie obczaić. Mam nadzieję, że ta nowa seria Wam się także podoba i to by było ludziska na tyle, ja się z Wami żegnam na razie.